Fiat Albea. Pomieścisz w nim wszystko, co kochasz. Fiat Albea Platinum. Teraz w wyposażeniu standardowym mieści się również klimatyzacja.
Skittles. Absolutnie owocowe. Absolutnie wciągające. Ale to nie wszystko. Skittles. Spróbuj tęczy smaków.
Słyszałem, że w Kolumbii rozlewają hopkole. Sprawdźcie to.
To nieprawda, że w Kolumbii rozlewa się hopkole.
Kto powiedział, że to skomplikowane?
Czy chcesz wziąć szybki kredyt? <laughs> Tak.
My też lubimy proste rozwiązania. Dlatego po szybki kredyt Citibank wystarczy zadzwonić. Citibank Handlowy.
Kowboju, mam na sobie tylko majteczki.
It was a head check.